Hej wam wszystkim, ja jestem Wrokulski, a dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem dwudziestą rangę na Leonie. Tak samo jak na po w poprzednim odcinku na Szelce. Tylko na Leonie mam moc siódmą i to jest ten duży i to jakby ta duża odmienność. Dobra, nie będę przedłużał, zaczynajmy. Dobra, załadowała nam się już pierwsza gierka. Tutaj miałem pierwsze miejsce, dostałem plus dziesięć pucharków. Jak widać, na mapie jest Shelly, druga Shelly, Bull, Dynamike, który mnie bardzo denerwował, dwie Jessie, kolejna Shelly i jeszcze i jedna Shelly. Yy, powiem, ult, yy, kurde, ult Leona na tą mapę z tym botem, który jest bardzo, bardzo uprzykrza życie, jest kozacki dosłownie. Pokażę wam, jak kilka razy uratował mi życie. Jak tutaj yy, próbuję się na kilka frontów bić, żeby naładować sobie tego ulta i żeby spełnić moją taktykę. O, tutaj y, ta Jessie ma już dętkę. A nie. No tak, ma dętkę. Ja próbuję coś tam wyciągnąć tego yy, Bulla, żeby nabić sobie na nim ulta. Tutaj kogoś zabiłem, bo mam już sześć power cubesów. Najwięcej na mapie. I mam już ulta. I teraz tylko czekać na robota. Też bardzo ważną rzeczą, że jeśli widzisz, jesteś sam z typem, a jego goni robot, no to idź go dojedź. Jak widać tutaj, ja zataczyłem koła. Użyłem ulta, robot mnie zgubił i poszedł na Jessie. Ja w tym czasie zabiłem Dynamike'a, żeby nie już yy, późniejszej gry nie zamulał. A tutaj tylko mi po prostu zostało zabić tą szelkę, co mi się bardzo ładnie udało. Dobra. Jak widzicie, jesteś numer jeden plus dziesięć. Widzimy się w następnej gierce. Dobra. Załadowała nam się już kolejna gra. Sprawdzam tutaj oczywiście, czy ni-, yy, nikogo nie ma w krzakach i w ogóle. Bo jest to na tej mapie bardzo ważna rzecz. Gdyż poprzednio yy, nie pokazywałem jej yy, wam poprzedniej gry, gdyż tam no minus dwa miałem i Właśnie przez to, że nie popatrzyłem w krzaki, ale no. Tutaj szelka jest. Ja tą szelkę szybko wyjaśniłem. Ale tamta zabrała mi Power Cubesy. Na mapie został Bull. Dwie, trzy szelki. Cztery szelki, pięć, sześć, sześć szelek. Jedna Jessie. Ja. No. Tutaj widać, ta szelka bije się z tym robotem, ale to już jest jej koniec. Jessie będzie miała cztery Power Cubesy za darmo. Ja tutaj w krzakach trochę się kampię, żeby no nabić, właśnie nabiłem ulta na tej Jess, yy, Shelly. I teraz jedyne, co mi zostało, to schować się, żeby robot do mnie nie poszedł. I czekać. Robot zaczął gonić tutaj oczywiście za szelką, co inni zaraz wykorzystają. Znaczy ja też już to powoli wykorzystuję. Tutaj jest szelka na górze. Więc ta, ta Shelly z jednym Power Cubesem już umiera. Tu zaczęli się bić, jak widać. Czyli dwie szelki już zginęły. Ja sobie szybko pomaszerowałem pod te Power Cubesy. Zacząłem się bić z tą szelką. Chciałem ją dobić, ale niestety mi uciekła. Więc na mapie została tylko Jessie. I jak widać, ja teraz szybko dojechałem tą szelkę, ale Jessie już się na mnie skampiła tutaj. Użyłem ulta. No i drugie miejsce plus osiem pucharków. Widzimy się w trzeciej i ostatniej gierce. Dobra. Trzecia i ostatnia gierka, która dała mi pięćset cztery pucharki. Jest to pierwsze miejsce. Na mapie mamy też innego Leona, Szelkę, drugą szelkę, Bula, Bula, Szelkę, Szelkę, Szelkę i Szelkę. Więc jedyną inną postacią niż Szelka i Bull jest Leon, który jak widać kampi się tutaj. Nie gra agresywnie. Ja już zabiłem inną Shelly. Zostało mi bardzo mało H P. Więc tutaj mam już ulta, co mi bardzo pomoże, yy, pomogło w innych fazach gry. Tutaj zostało mi, w sumie pokazałem jej, że niby mam teama, żeby sobie mnie nie zabijała.
Naprawdę przy pierwszej lek- lepszej okazji bym ją zabił. No ale to, to jest po prostu taka taktyka na większe pucharki. Tu nie można yy, pozwolić sobie na to, żeby ktoś się cię fokusował, więc trzeba w miarę umieć się teamować lub yy, oszukiwać na teamowanie. Ja tutaj już sobie, o to mi chodziło, żeby zagarnąć tego bota. Ten yy, Leon na dole coś tam chciał mnie wyhaczyć, ale mu się coś to nie udaje. Więc ja sobie na luzie przechodzę na środek mapy. To jest ta szelka, z którą się niby teamowałem. Leon już za... Leon już zaraz yy, padnie. Ma już tam na sto procent dętkę. Prawda, jest to Leon ze Star Powerem, ale niezbyt wiele mu to da. Ja tutaj szybko szelkę dobiłem. Zmarnowałem ulta, bo myślałem, że yy, ten bot leci w moją stronę, znaczy idzie w moją stronę. No i tak. Tutaj zostało mi tylko tą Shelly dobić. No i wygrałem gierę. Plus dziesięć. I oto właśnie tak wbiłem dwudziestą rangę na Leonie. Teraz moim celem jest zbicie czterech tysięcy pucharków. Jakoś yy, Mortisa spróbuję na piętnastą rangę. Tak samo powoli te inne postacie. A na razie też yy, trochę zmainuję tego El Primo. Też, więc no. W sumie to byłoby na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Powodzenia wam w wbijaniu ranków na waszych ulubionych postaciach lub po prostu tych, którzy dobre, dobrze wam się gra. I no, zostawcie suba z dzwoneczkiem i lajka pod filmem. A na sto subskrypcji dostaniecie giveaway na dwadzieścia złotych Paysafe Carda. Tylko jeżeli będziecie chcieli wziąć w nim udział, musicie zejść na dół w moich filmach i znaleźć film wyjaśnienie giveawaya, który miał się odbyć, ale się w końcu nie odbył. I tam tłumaczę, jak zrobić publiczne subskrypcje. Bez publicznych subskrypcji nie będziecie, mo- nie będziecie mogli wziąć udziału w giveawayu, więc proszę was, zróbcie to, bo potem, kiedy będę losował z-, yy, was do tego giveawaya, zawiedziecie się, bo po prostu nie będzie was w ogóle widać tam, gdyż będziecie mieli prywatne subskrypcje, a nie publiczne. Więc no, dzięki za oglądanie, cześć!